Siema, siema, z tej strony Chair Slayer The Pro, w skrócie Chair i dzisiaj mamy tłusty czwartek, taki losowy film, ja tu jestem nawet w kurtce, jak możecie zobaczyć. Będziemy dzisiaj, skoro jest tłusty czwartek, to mam jakiegoś tutaj ponczula, mam tutaj zupkę chińską i wodę na nią. Jak się, o, jeszcze mam takie piwo marki Cisowianka, albo po prostu wodę, nie wiem. Nagrałem to pod jakimś tutaj mostem, to jest śmieszne. I tutaj nade mną jest taka dziura. O, z góry muszę was uprzedzić, że będą jeździć samochody, za to muszę was bardzo przeprosić, ale y, tego tutaj nie zmienię. No, tu u góry jest taka dziura, z niej kapie woda, blisko jestem mniej i dzisiaj ja, Cheyer, wraz z moim przyjacielem Mac Maćkiem, o, to jest Maciek, y, będziemy próbować zupki chińskiej, no i ponczula. Ale zobaczymy, jak to będzie. Pierwsze co, musimy to otworzyć. Ja to otworzę chyba jedną ręką. O, mamy tutaj wodę. Nie przejmujcie się, że coś tutaj jest w środku. Albo to jest, to jest tutaj pod tym. Ja to sobie odło-, le, na tym jest woda. Le, e. Dobra, ja to sobie odłożę na moje krzesełko. Na razie wezmę zupkę chińską marki Vifon. Cury. Czy jak to się tam inaczej mówi. Woda jeszcze jest jeszcze ciepła nawet. Tutaj dymi, nie wiem, czy to widać na kamerze, czy nie. Ale raczej nie. Dobra, to muszę otworzyć. Dajcie chwilę. Dobra, jakieś to otworzyłem. Trzeba tylko tutaj wsypać ten makaron do środka. I będzie super. Ej, zablokowało się. O. I wrzucamy do środka makaron. O, on sobie pływa. O, dobra. Zanurzył się bardziej. Tutaj jeszcze mamy pozostały makaron. Ale coś, bez czego nie może być tłusty czwartek, czyli tłuszcz. Tutaj olej mamy akurat. Jeszcze są przyprawy. Tutaj, tutaj dam przyprawy, tylko muszę je znowu otworzyć. Udało się otworzyć bez problemu. Trzeba to wsypać. O. Myk. Ma chyba wszystko poleciało. Położę ten papierek tutaj. Jeszcze to, czyli znowu pauza. O, szybko. Olej. Olej lejemy. Jak ja nienawidzę tego oleju, on jest najgorszy. Zaraz będę mieć tłuste palce przez niego. Dobra, chyba tyle starczy. Wolę go położę tutaj. Nie, poplamiłem to, będę zaraz na mnie się drzeć, że żulą miejsca niszczę. Dobra, trzeba tu wsypać pozostały makaron jeszcze do środka. O nie, prawie moje, mo, moją rękę przewróciłem. Dobra. To załatwione. Teraz trzeba poczekać. Zupka chińska bez łyżki, to ja tutaj trochę to wymieszam.
I będzie super. No, ten makaron zaraz będzie yy, taki bardziej nie twardy, o, miękki. Tak, takiego słowa właśnie szukałem. To w tym czasie, jak to się robi bardziej miękkie, to wracam tutaj z Maćkiem, który sobie siedzi na krześle. Możemy zjeść tego pączka. To ja sobie usiądę na krzesło. Będzie Maciek mi leży tutaj na kolanach. Ja za to tutaj mam pączka. Nie wiem, jak to się otwiera. Mam nadzieję, że będzie dobry. Nie, ja nigdy pączków nie lubiłem. Więc zaraz się przekonamy, czy jest dobry, czy nie. Już widzę, że tutaj się ten krem odlepia. Chyba nie, nie mówi nic za dobrze o tym pączku. Ale tego się nie da otworzyć. O! Jest. I czy będzie dobry, czy będę musiał go wypluć? Tutaj ugryzę ka- kawałek tylko. No, dobry nawet. No, a nie ciasto. Ciekawe, bo on ma tu chyba jakiś nadzień. To wam powiem, czy ten nadzień jest dobry. Hmm. Jeszcze Maciek zaraz też spróbuje. Mmm. Powoli zbliżamy się do nadzienia. Ciekawe, czy ten nadzień będzie taki se, czy raczej dobry. O, pączek musi złapać ostrość. No. A to trzeba sprawdzić, czy rzeczywiście jest taki dobry, czy słaby. Mmm. Ble. Niedobry, ale nie, dobra, to lukier. Dobre jednak. Ale nie, marmolada też czuć, ale słabe. Syf totalny. Ble. Nienawidzę pączków. Aż kamerę oplułem sobie. To mój telefon. A. No, ale tego się nie da jeść. Nie da się. Jeszcze Maciek tutaj zje. Nasz Maciek. Pączka. Maciek ugryzł tutaj kawałek, wstydził się, więc musiałem trochę zapauzować. W sumie mu chyba też nie smakuje. Ohydny jest ten pączek właściwie. Muszę go do śmieci zaraz wywalić. Ale bym go tutaj gdzieś, ale zaraz by się przyczepili o to, że nie dbam o środowisko. Więc muszę niestety go do śmieci wyrzucić. Ktoś by powiedział, ale to jest marnotrawstwo jedzenia. Daj to bezdomnemu. Ale powiem tak, że a jeśli mam jakiegoś raka szyi. I co wtedy? Rak szyi powie, nie, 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 człowieku, umrzesz przez raka szyi. Więc chyba lepiej nie dać komuś tego pączka do śmieci go. Bo tutaj już jest radioaktywny, tak sądzę, pączek.
O, radioaktywny pączek. Na Maćku niestety leży ten pączek tutaj. O, ja go chowam i jemy zupkę, która będzie o wiele tłu- bardziej tłusta i smaczniejsza od tego pączka. Ohydnego. Dobra, pijemy nasze piwo. Zdrowie. O. Nie, czekaj, do kamery powinienem, czyli zrobić tak, zdrowie. Takie sobie. To piwo. Smakuje jak woda, ohyda. Ja polecam. Chciałem piwo, dostałem wodę, zostałem oszukany. Zostałem oszukany, dobra, ale została nam tylko zupka chińska. Do spróbowania. To wam powiem, czy będzie dobra. Będziecie mieli time up z jedzenia zupki chińskiej. Czy już jest gotowa? To już jest pytanie. Tutaj trzeba trochę podziałać zupkę chińską. Czy jest w ogóle ciepła? Otóż wydaje się, że jest ciepła. To czy zupka chińska będzie dobra? Zobaczymy. Mmm, mmm. Ale lepsze od tego pączka. Morał jest taki, jak chcecie coś dobrego na tłusty czwartek, to sobie kupcie zupkę chińską. Mmm, mmm. Jeszcze jak makaron by smakował. Trzeba to bardziej zrobić tak. Ło! O, czuję tą ostrość. Ostre jedzenie jest tym najlepszym. Tam ostre. Pewnie to ma jakiś milion szu. Ale ja mam odporny organizm na ostre jedzenie. Muszę przyznać, że takie milion szu wytrzymuję. Chociaż to miało być tłuste, a nie ostre. Czekaj. Czekaj. Bo ostre powoduje, że chudniesz chyba. O nie! Nie gadaj. Ja chciałem tłuste akurat, żebym zgrubł. O nie. Ale słabo. Dobra, jem tą zupkę chińską. Jeszcze Maciek spróbuje. Mm. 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 Najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu moim jadłem. Nie ma lepszej, to jeszcze Maciek spróbuję. Mm. Jak ten Maciek tym zakręcił wręcz, jak jadł. Macie. No, to widzicie. Jak chcecie świętować tłusty czwartek, to lepiej kupcie sobie zupkę chińską, nie jakiegoś taniego pączka. Jaki jest morał. Tutaj się żegnam z Maćkiem. Maciek mówi papa, ja za... Chociaż, nie dobra jest do niego powiedziałem. Dobra, papa, w sumie w tą stronę. Czekaj, o, papa. Papa, do następnego odcinka. Wiecie co? To jednak jest za ostre, nie? Ja nie daję rady, serio. Tak mnie język piecze po tym.
Gadam tak. Ła! Gadam tak, żeby jak najbardziej e, ograniczyć ból mojego języka. E, na serio, nie polecam, a nie lubicie ostrych rzeczy, kupcie sobie inny smak. Bo tak to będziecie umierać tylko, umierać będziecie, zrozumcie. Ja nie wiem, co z tym zrobię. Chyba wyleję do szamba. I będzie gicior. O wow, bekłem, wow. Wow, najlepszy film. Dobra, przestałem umierać. Przestałem umierać, super, dobra. To ja papa, pamiętajcie, jak nie lubicie ostrego, to kupcie sobie inny smak. Papa, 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 do następnego.